I zwróćcie uwagę, że rozświetliłam te szaty tak naprawdę raz, dwa, trzy. Widać te poziomy. Raz, dwa, trzy. Trzema poziomami świateł, ale one wydają się mocniej, jakby wydają się o wiele bardziej rozświetlone niż te. Tak jakby te miały dwa poziomy. Te i tak już się wydają bogate, tak? Dlatego, że podkład dla nich był ciepły.
Witaj. Skoro tu jesteś, domyślam się, że tak jak wielu innych ludzi masz ogromny problem z malowaniem szat na ikonie. Pracując już dwanaście lat, zauważyłam, że przy tym elemencie ikony najwięcej osób ma problem. Ma problem dlatego, że nie jest on dla nas naturalny, że patrzymy na ikony, patrzymy na postacie świętych na ikonach, które są w szatach antycznych. Na co dzień nie widzimy ludzi w ten sposób ubrani. Nawet kapłani w kościołach czy cerkwiach mają już szaty zupełnie inne niż te w starożytności. Dlatego postanowiłam pomóc Ci w namalowaniu szat, w napisaniu szat na ikonie. Sama z autopsji wiem, że ten element przyszedł mi najpóźniej. Już kiedy dobrze rozumiałam, jak tworzyć twarze, ręce, włosy, w dalszym ciągu bałam się szat. Chciałabym, żebyś ze mną spróbowała, spróbował poćwiczyć te szaty i obiecuję Ci, że przestaniesz się bać je malować po, tych, po tym kursie, po tych warsztatach. Nazywam się Anna Gełdon i już w wieku dwunastu lat pojechałam na pierwszy obóz ikonograficzny w Bielsku Podlaskim, gdzie po prostu mm, z całych sił pokochałam ikonę i e, zaczęła mnie ona pasjonować. I od tej pory zgłębiam sztukę ikonografii, uczę się. Uczyłam się w szkole w Bielsku Podlaskim ikonograficznej prowadzonej przez baciuszka Leoncjusza. Jeździłam do klasztorów, gdzie obserwowałam mnichów w czasie pracy i mniszki. Byłam także w Siergiej Posadzie, gdzie uczestniczyłam w zajęciach wakacyjnych. I, i potem, kiedy zrozumiałam, że brakuje mi jeszcze wiedzy teoretycznej na temat ikony, zaczęłam studiować na Uniwersytecie Jagiellońskim historię sztuki, właśnie wybierając profil bizantynistyka, na którym to uczyłam się o ikonach, o historii ikon. Mając takie wiedzę i taką wiedzę i również doświadczenie praktyczne, Zaczęłam prowadzić kursy. Kursy prowadzę od dwunastu lat i naprawdę z przyjemnością patrzę na postępy swoich uczniów. Patrzę, jak się rozwijają, ale ja sama wiem po sobie i też widziałam to, obserwując przez tyle lat innych ludzi, których uczę, że największy problem w większości to są szaty. Że już rozumiemy, jak malować twarze, jak rozświetlać y, y, dłonie, włosy, a szaty ciągle są problemem. Dlatego postanowiłam stworzyć kurs, który pomoże Wam właśnie w tym najtrudniejszym elemencie, czyli w szatach. I drodzy Państwo, no obserwowałam ludzi i próbowałam zrozumieć, w czym jest największy problem, co, co buduje ten dystans nas do szat, tak? Oczywistym jest, że to, że nie widzimy dzisiaj ludzi ubranych w stroje starożytne, takie jakie mamy na ikonach, yy, mamy problem z wyobrażeniem sobie tych fałd, yy, tych zagięć, układów cieni i świateł. Ale tego wszystkiego da się nauczyć. W maju przeprowadziłam taki kurs na żywo z moimi y, uczniami, którzy przez wiele lat zmagali się z tym problemem. I opracowałam specjalną metodę uczenia tylko i wyłącznie szat. I efekty, które były po tym kursie, były zaskakujące. Naprawdę ludzie, którzy chodzili przez wiele lat na różne kursy i też na mój, na którym taki ogólny, na którym się nie koncentrowaliśmy na tych szatach, nagle po prostu mówili mi, że załapałem po kilku latach, po kilku latach prób i błędów, załapałem, rozumiem, jak to się robi, zaczynam czuć te szaty. I stworzyli piękne prace z moją pomocą, właśnie idąc krok po kroku według tej formuły, którą stworzyłam i którą Wam podaję. Opracowałam nie tylko ćwiczenia związane z ikoną, ale ćwiczenia takie ogólne, które pozwolą nam rozwinąć wyobraźnię i troszeczkę poczuć tą strukturę szat. I idąc moim systemem i tą metodą uczenia się, naprawdę możesz osiągnąć niewiarygodny, spektakularny efekt. Pod warunkiem, że będziesz konsekwentnie stosował się do poleceń i zadań, które daję w kursie. Dzisiaj nie będę zdradzała Ci wszystkiego, co będzie na zajęciach, bo, bo tego będzie dużo i będzie to bardzo, bardzo urozmaicone. Ale powiem, że nie potrzebujesz wiele, żeby brać udział w tych zajęciach i być na kursie. Możesz wykonywać ćwiczenia już na desce, część ćwiczeń już na desce i może y, mogą te szaty, które będziesz tworzyć w czasie warsztatów, być już częścią Twojej ikony.
Ale możesz też to robić na kartce. Na przykład tutaj mamy taki przykładową kartkę, y, przygotowany rysunek i na takich ciemnych kartkach, które będę Wam podsyłać, też będziemy pracować i będziemy ym, uczyć się rozświetleń. Mogę się z Tobą podzielić jedną z podstawowych i bardzo ważnych zasad, które y, sama wypracowałam sobie. Nikt mi jej nie powiedział, ale obserwując ikony i obserwując, y, no i samej malując, doszłam do takiego wniosku. Na ikonie nie ma światła, które pada z jednej strony. Nie ma, nie ma takiego ukierunkowanego światła. My mamy na ikonie zawsze światło rozproszone. Ktoś może powiedzieć, że to utrudnienie. Niech to stanie się dla nas ułatwieniem i niech to stanie się wyjściem do pewnej zasady, że to, co jest najbliżej nas i to, co jest najbardziej wypukłe, to, co jest najbardziej wypukłą bryłą, jest najbardziej oświetlone. Czyli pierwsza zasada malowania szat. To, co wypukłe, jest najjaśniejsze. I teraz zwróćmy uwagę, jeżeli tutaj na mnie pada światło z tej strony, czyli jeżeli mam rękaw i światło pada na mnie z tej strony, to tu będzie cień, a to, co jest wypukłe, co jest najbliżej widza, najbliżej Ciebie, tego, co widzisz, będzie jaśniejsze. I tak będą się układać szaty i fałdy, że to, co jest wypukłe, czyli ramię, będzie jaśniejsze. Moje ramię jest jaśniejsze, tak? Światło równolegle pada na całą postać. Nie tworzy cienia, ale jakoś musimy zbudować bryłę. Musimy stworzyć to wrażenie, że to jest prawdziwy, no święty, prawdziwy człowiek, który ma swoją strukturę, strukturę swojego ciała i teraz ma wypukłości i wklęsłości na swoim ciele. Inaczej stanie się płaską, płaskim rysunkiem dziecka, tak? Więc żeby to uzyskać, my manipulujemy światłem. I właśnie trzymając się tej zasady, co wypukłe jest najjaśniejsze, czyli na przykład w twarzy to będzie nos, kości policzkowe, czy tutaj górna część czoła nad brwiami, bo dalej ono się ym, tak jakby w okrąg cofa, yy, to zacznie nam wychodzić forma. Zacznie nam się budować forma, która jest tak potrzebna, żeby w sposób logiczny ułożyć te fałdy i szaty.
To była tylko jedna z wielu zasad, które mam dla Was przygotowane, e, które w czasie swojej pracy wy-, udało mi się wyodrębnić, jakoś wyszukać w tej, tej sztuce ikony. I mam dla Was mnóstwo, mnóstwo wskazówek, mnóstwo rad, e, i mnóstwo ćwiczeń, które e, są w stanie w sposób fenomenalny pomóc Wam e, w tworzeniu ikon. Ja jestem niezwykle dumna i szczęśliwa, że udało mi się opracować coś takiego. Myślę, że to jest najlepsze, co do tej pory y, stworzyłam jako nauczyciel, jako pedagog. Y, I y, mam nadzieję, że zechcesz, że y, poczujesz potrzebę no, uczenia się dalej i tworzenia coraz piękniejszych ikon, właśnie też z pięknymi szatami, i że skorzystasz z moich warsztatów, z mojego kursu online. Kurs będzie odpłatny, będzie kosztować tysiąc dwieście złotych, ale jeżeli zapiszesz się do końca listopada, to będziesz miał zniżkę. Kurs będzie Ciebie kosztował jedynie dziewięćset pięćdziesiąt złotych, dlatego że to jest pierwsze wydanie tego kursu, pierwszy raz, kiedy go wypuszczam online i chcę, żeby jak największa liczba osób mogła z niego skorzystać. To też cudowny prezent, który możesz sobie zrobić na święta, na Boże Narodzenie, na <laughs> Mikołajki, bo właśnie szóstego grudnia mam nadzieję, że ukaże się i że zaczniemy razem wspólnie pracować. Kurs będzie się składał z ośmiu odcinków i po każdym odcinku dostaniesz materiały i ćwiczenia do zrobienia w domu. Oprócz tego, jeżeli zapiszesz się teraz, to będziesz miał dwa, dwa spotkania ze mną na WhatsAppie indywidualne po trzydzieści minut, gdzie w trakcie zajęć będę mogła Ci, w trakcie jakby bieżącego czasu kursu, yy, zrobić indywidualną korektę tego, co Ty robisz. Będą spotkania na żywo w grupie, gdzie będziecie mogli zadawać pytania. Yy, także kurs będzie trwał w czasie rzeczywistym i trzeba będzie się no, dostosować do niego. Mam nadzieję, że wygospodarujesz ten czas, te jakieś dwadzieścia trzydzieści minut na zajęcia ze mną, a potem też no już w dowolnym czasie na pracę samemu indywidualną, tak aby iść równo z nami. To też ma Ciebie zmobilizować, bo ja wiem, że czasami jak mamy jakieś materiały w domu, książki, kursy, które możemy zawsze obejrzeć, To odwlekamy to w nieskończoność. Niech to będzie dla Ciebie taka sympatyczna mobilizacja, w której poznasz innych ludzi zainteresowanych ikoną i będziecie mogli razem tworzyć. Jedne z zajęć poświęcam na korektę, taką wspólną pracę. To bardzo ciekawa forma, kiedy uczymy się na cudzych błędach i nie musimy ich popełniać sami. Wysyłacie mi zdjęcia swoich prac, a ja publicznie na, przy kamerze opowiadam o tym, co było nie tak, a co trzeba poprawić i dzięki temu wszyscy czerpiecie naukę z tego. Oczywiście nie mówię nazwisk, imion, jeżeli tego sobie nie życzycie. Chodzi mi tylko o to, że jesteście czynnymi uczestnikami i budujecie też ten kurs. Tutaj jest duża przewaga kursu i taki plus ogromny kursu y, nagranego, kursu online, y, nad taką pracą tête-à-tête, taką pracą na żywo, to to, że możesz w nieskończoność przewijać sobie odcinki, w których pokazuję, jak jakaś, jakiś element szat wykonuję. Możesz przyjrzeć się dokładnie każdemu ruchowi pędzla. Możesz przeanalizować to w swoim tempie i powtarzać wielokrotnie, aż to wejdzie do Twojej świadomości, podświadomości i stanie się dla Ciebie oczywistym. I wiem, że takie patrzenie i uczenie się poprzez patrzenie to jest świetna droga, bo ja dużo mówię, staram się jakby świadomie wykonywać każdy ruch pędzlem i tłumaczyć go, ale zaskakują mnie czasami pytania ludzi. To, co oni zauważają w trakcie mojej pracy, jest czasami tym, czego ja sama nie widzę i robię to odruchowo, instynktownie i, i wydaje mi się oczywistym. I właśnie y, takie rzeczy Ty zobaczysz, oglądając ten kurs. Zobaczysz po prostu rzeczywistą pracę moją nad ikonami, nad szatami w, w różnych postaciach świętych i mm, będziesz mógł też sama dla siebie to przeanalizować i wyciągnąć swoje osobiste wnioski. Na pewno posłuży to na Twój rozwój. Aby zarezerwować sobie miejsce na warsztatach, wystarczy albo pod tym filmem na YouTubie napisać swoje imię i nazwisko i maila i dopisek listopad myślnik szaty i wtedy będziecie mieli jakby, będziecie zakwalifikowani do tej ogromnej zniżki.
Albo napisać do mnie na maila, po prostu bezpośrednio na maila, że no właśnie takiego, taką informacją, imię, nazwisko, no i informacja o tym, że chcą Państwo, że chcesz zapisać się na warsztaty i dopisek listopad szaty. To was, to Wam pozwoli dostać ten kurs w niższej cenie. Zależy mi na tym, żebyście robili ten kurs w czasie rzeczywistym. I też tylko w czasie rzeczywistym będziecie mieli możliwość uzyskania ode mnie tych indywidualnych konsultacji. Osoby, które zapiszą się na warsztaty, dostaną mój numer telefonu i będziemy mogli pewne rzeczy omówić osobiście. Także serdecznie zapraszam i jestem przekonana, że no, zrobicie duże, ogromne postępy po tym kursie. Będziecie czuli radość i satysfakcję z tego, co robicie, z ikon, które powstają pod waszymi pędzlami, rękami. Zapraszam serdecznie i też pomyślcie o tym, że to może być wspaniały prezent na święta dla przyjaciółki, przyjaciela, który tym się interesuje, dla mamy, babci, cioci. Niech każdy robi coś, co jest naprawdę wartościowe, cenne i, i rozwijające. Życzę powodzenia, życzę dużo pięknych ikon i do zobaczenia na kursie o szatach, o tworzeniu szat.